Cześć, witam Was serdecznie w filmie, którego się po mnie pewnie nie spodziewaliście. Ale miałem okazję w poniedziałek obejrzeć nowy film F jeden Movie, bo będę się tutaj skupiał na tytule angielskim, bo on po prostu brzmi dla mnie lepiej. I chciałbym Wam przedstawić krótko, bardzo krótko moje pierwsze wrażenia z tego filmu. Oczywiście postaram się to zrobić bez spoilerów i oczywiście nie traktujcie tego jak jakiejś recenzji, bo nie jestem żadnym krytykiem filmowym i moja wiedza na temat filmów kończy się w momencie, kończy się w zasadzie na tym, że po prostu je oglądam. Także nie przedłużając zbytnio, zapraszam Was na ten krótki materiał. On pewnie pojawi się tylko na YouTubie, ale i tak zachęcam Was do subskrypcji tego kanału i do zostawienia łapki w górę pod filmem, a także podzielenia się w komentarzu opinią o tym filmie, jaką masz Ty, jeśli go już oczywiście widziałeś. W pierwszej kolejności, o czym chciałbym powiedzieć, to to, żeby nie traktować tego filmu jako filmu o Formule jeden, jako filmu dokumentalnego na temat Formuły jeden, bo on nim nie jest. I uważam, że to całkiem dobrze, że nim nie jest, bo wtedy można by było dużo więcej rzeczy po prostu popsuć. Formuła jeden w tym filmie po prostu jest tłem dziania się akcji. I to słowo akcji jest tutaj bardzo ważne, bo jest to najzwyczajniej w świecie film akcji. Nie jest to żadne kino pokroju mm, znanego już, myślę, wszystkim filmu Rush, czy chociażby filmu Le Mans sześćdziesiąt sześć. Tamte filmy to były filmy bardziej w klimacie dramatów, dramatyczne, one miały opowiedzieć konkretną historię konkretnych ludzi. Tutaj tego nie ma. Jest to zwykły film akcji i na pewno nie, nie warto sobie robić oczekiwań, że będzie tam przedstawiona Formuła jeden taka, jaką ona jest. Jeśli jesteś zagorzałym fanem Formuły jeden, jeśli znasz się na tym sporcie, jeśli rozumiesz ten sport, a po moich widzach raczej sądzę, że większość z Was go doskonale rozumie, to warto sobie na ten film iść z, z takimi okularami z filtrem założonymi na, na głowie, które pozwolą Wam po prostu podejść do niego jako do dobrej zabawy i najzwyczajniej w świecie całkiem dobrego filmu akcji osadzonego w znanym nam świecie Formuły jeden. I mówię to z pełną świadomością tego, bo wiem, że sporo osób spodziewa się po tym filmie bardzo dużo i spodziewa się w tym kontekście, że ma to być świetny film o Formule jeden. W mojej, w mojej opinii nie jest on filmem o Formule jeden, dzieje się w tym świecie i rzeczywiście w tym świecie, który jest przedstawiony w filmie, wszystkie rzeczy związane z Formułą jeden, takie jak regulaminy, jak rozwoje samochodów, jak samo przedstawienie tego, jak działa taki zespół Formuły jeden, są bardzo mocno nagięte do tego, żeby pasowały do narracji przedstawionej w filmie. Jeśli miałbym zrobić teraz odcinek o stu błędach popełnionych w tym filmie, to tą setkę bez problemu bym znalazł pewnie do połowy tego filmu, ale nie o to w tym chodzi.
Zostało to tak nagięte, żeby pasowało do narracji przedstawionej w filmie i dlatego uważam, że ten film nie do końca jest tworzony pod kątem bycia dobrym filmem dla zagorzałego fana Formuły jeden, dla kogoś, kto się na tym sporcie zna. Bo jak siądziemy z perspektywy kogoś, kto się na tym sporcie zna, to jeśli oczywiście nie podejdziecie do tego filmu na dużym luzie, to nie będziecie się najzwyczajniej w świecie na nim dobrze bawić. Dlatego polecam tutaj bardzo luźne podejście i potraktowanie go jako takie kino odmurzające, na którym po prostu znajdziecie kawał dobrej, dobrej zabawy i naprawdę dobrych momentów, kiedy, jak to się mówi kolokwialnie, auta robią wrum wrum. I teraz bym chciał do tego przejść, bo to, jak są przedstawione same wyścigi, jest zrobione w tym filmie genialnie. Sceny z bolidów są po prostu świetne. Jeśli sobie pójdziecie do kina, najlepiej bym rekomendował IMAXa oczywiście, bo ten film był robiony pod IMAXa, to rzeczywiście nie wiem, czy widziałem lepiej zrobione sceny jazdy bolidem Formuły jeden w jakimkolwiek filmie, czy jakimkolwiek autem sportowym w jakimkolwiek firm, w jakimkolwiek filmie. Jest to tutaj zrobione świetnie, z zadbaniem o naprawdę najmniejsze szczegóły, nie ma jakichś żenujących momentów pokroju innych filmów akcji, gdzie mamy szybkie samochody. Naprawdę tutaj zadbano o najmniejsze detale. Oczywiście pewnie jakieś rzeczy, do których się można przyczepić, się znajdą, ale tutaj naprawdę nałożyłbym na ten film duży filtr z wielkim napisem film akcji i na tym poprzestańmy. Fajnie, że też zostało przedstawione w filmie proces rozwoju samochodów, rozwoju bolidów Formuły jeden. To są właśnie takie małe smaczki, które można wyłapać. On oczywiście też nie jest przedstawiony dobrze i najlepiej, bo wiemy, jak to wygląda w Formule jeden, jak wygląda rozwój samochodów w Formule jeden i jak możliwe są skoki technologiczne i skoki osiągów w Formule jeden. W filmie jest to przedstawione raczej tak, że jedna z bohaterek usiadła przed komputerem i w trzy wyścigi dosłownie ulepszyła samochód na tyle, że jest on nagle zdolny do walki o regularne wysokie punkty, a nawet i zwycięstwa. No ale to tak musiało być zrobione, no bo mamy dwie i pół godziny filmu do przedstawienia jakiejś tam historii i nie możemy się skupiać na tym i go w nieskończoność wydłużać. Oczywiście takich absurdów jest tam więcej i to mówię, jak zobaczycie ten film, to na pewno je bez problemu wyłapiecie, ale nie są one na tyle dyskwalifikujące, jeśli właśnie podchodzimy do tego filmu w takim, z takimi trochę różowymi okularami na, na nosie, żeby jakoś nam ten odbiór filmu bardzo popsuć. Oprócz scen w bolidzie Formuły jeden, oprócz scen w samochodach wyścigowych, bardzo dobrze są też zrobione, bardzo, bardzo dobrze zrobiony jest też soundtrack. To, to też trzeba oddać, że wszystko tam doskonale pasuje, ale tutaj nie spodziewałbym się nic innego. Za muzykę w tym filmie odpowiada Hans Zimmer, więc tutaj ta robota wykonana jest perfekcyjnie. Jeśli chodzi o samą fabułę filmu, jeśli weźmiecie jakikolwiek inny film akcji, taki popularny, to jest to ten pokrój fabuły, tam nie ma nic specjalnego. Ta fabuła po prostu ma nam dać chwilę oddechu pomiędzy momentami, kiedy mamy przedstawioną akcję na torze czy akcję w bolidzie, ale jest okej. Jeśli chodzi o taki luźny film, luźny film fabularny, to rzeczywiście nie potrzeba tam nic więcej. Widziałem też różne opinie na temat tego filmu od ludzi, którzy już go widzieli. Ja nie jestem aż tak krytyczny do niego, bo nie miałem co do niego wysokich wymagań i wygórowanych wymagań przede wszystkim. Po seansie też wiem, że to na pewno nie będzie film, który będzie pokrojem i roz-, może i pokrojem i samą jakością tego filmu w jakikolwiek sposób nawiązywał do wspomnianego wcześniej przeze mnie Rush i Le Mans, bo to są filmy dużo, dużo lepsze pod kątem opowiadanej historii, no ale one takie mają być, bo tamta historia jest najważniejsza, tutaj najważniejsza jest akcja na torze i tej akcji jest przede wszystkim bardzo dużo. Tak jak mówiłem, jest zrobiona świetnie, bolidy przedstawione są świetnie, chociaż widać z zewnątrz, że jest to bolid Formuły dwa. Mi się na przykład rzuciło w oczy właśnie chociażby strzelanie z rury wydechowej, to, to jest powszechne w bolidach Formuły dwa, a nie w, a nie w bolidach Formuły jeden. Świetnie są też zrobione sceny, w których ten bolid, fizycznie bolid Apexu nie występuje na torze, tylko są tam podmienione grafiki, gdzie jest zrobione C G I podczas wyścigów. Bardzo dobrze to jest wszystko zmontowane i naprawdę ciężko tam znaleźć jakieś takie większe absurdy związane z samym ściganiem się na torze. Taka rzecz, do której bym się przyczepił, to to, że ten świat Formuły jeden, w którym dzieje się ten film, bo on się dzieje w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim, tak konkretnie, mógłby być trochę lepiej wykorzystany w mojej opinii. Brakło tam mi czegoś trochę, ale i tak przez to, że dzieje się w znanym nam świecie, pojawiają się znane nam postacie, pojawiają się prawdziwi kierowcy, szefowie zespołów, bardzo tak drobnie i w małych scenach, ale mimo wszystko fajnie nam to lokuje ten świat w aktualnej rzeczywistości. A sam wątek głównego bohatera, który zaczynał się ścigać w latach dziewięćdziesiątych i wrócił do Formuły jeden po prawie trzydziestu latach, myślę, że i tak jest obroniony całkiem nieźle. Wiadomo, że to z założenia jest po prostu nierealne i może nawet momentami głupie, ale tak jak mówię, jeśli takie niedzielne kino dla odmurzenia i zjedzenia paczki popcornu, to jest to wystarczająco dobry sposób zrealizowany w tym filmie. Także jeśli jeszcze jesteście przed seansem tego filmu, jeszcze go nie widzieliście, to naprawdę z mojej strony mam tylko jedno po-, polecenie, żebyście nie podchodzili do tego filmu zbyt poważnie, żebyście nie próbowali odszukać w tym filmie jakiegoś świata Formuły jeden czy filmu, który opowiada o Formule jeden. Formuła jeden jest dla tego filmu tylko i wyłącznie tłem, tłem do opowiadanej historii, tłem zrobionym całkiem nieźle. Tak naprawdę jedyna rzecz, która mi przychodzi do głowy, to możecie mi dać znać w komentarzu, jeśli oczywiście widzieliście film, albo jak już będziecie po seansie, to wróćcie do tego filmu i napiszcie mi komentarz, czy też tak macie wrażenie, ale rzeczywiście zespoły, same zespoły i aktualni kierowcy w Formule jeden trochę byli w pewnych momentach strategicznie robieni na głupków, w mojej opinii, ale no, pasuje to do całej, całej narracji w filmie, więc Powiedzmy, że też jest ok, ale w każdym razie Formuła jeden jest tam tłem, nie jest tam najważniejsza, wszystko jest na maksa uproszczone do tego, żeby pasowało do zwykłego filmu kina akcji, który ma być dostępny, podejrzewam, że ten film jest skierowany po prostu do kibiców bardziej niedzielnych albo do kogoś, kto w ogóle nie interesuje się Formułą jeden i uważam, że w tej kwestii będzie świetnie spełniał swoją rolę. Jeśli zabierzecie na ten film kogoś, kto Formułą jeden na co dzień się nie interesuje, to jest to dobry moment na to, żeby do tej Formuły jeden złapał bakcyla właśnie po, poprzez ten film, bo jest on zrobiony technicznie bardzo dobrze. Jeśli ktoś nie zna tego świata, jeśli ktoś nie zna jego niuansów i tego, jak Formuła jeden wygląda naprawdę, jak się ją ogląda i czym się charakteryzuje jako seria wyścigowa, jaką ma historię i czy rzeczywiście taki powrót z lat dziewięćdziesiątych do teraz jest możliwy do bolidu, to po prostu będzie się na tym filmie bawił bardzo dobrze i Wam też to polecam, żeby podejść do niego na luzie, jako do zwykłego filmu akcji i wtedy myślę, że Wam się spodoba, bo jeśli podejdziecie do tego filmu na sztywno, jeśli jesteście ortodoksyjnymi fanami Formuły jeden, jeśli bardzo Was nastawicie się do tego właśnie, że ten film ma Wam Formułę jeden pokazać, to będziecie rozczarowani, bo w pewnych momentach rzeczywiście, jeśli podejdziecie eksperckim okiem do tego filmu, będziecie mogli poczuć mały, małe ukłucie zażenowania, ale jeśli założycie sobie te moje przysłowiowe okulary z filtrem, to nic Wam nie grozi i będziecie się dobrze bawić. Ja Wam polecam zabrać ze sobą do kina kogoś, kto Formułą jeden na co dzień się nie interesuje, bo myślę, że to jest dobry moment na to, żeby zbudować nową bazę fanów Formuły jeden, którzy do tego sportu przyjdą. A jeśli już zabierzecie taką osobę i rzeczywiście mu się spodoba, to możecie od razu pokazać mu mój kanał i wtedy się dowie, jak ten sport wygląda naprawdę, ze wszystkimi technikaliami jego i całą jego historią. Jeśli widziałeś już film, napisz mi w komentarzu, czy Ci się podobało. Jeśli nie byłeś w kinie, to napisz mi, jakie masz co do tego filmu oczekiwania. A jak będziesz już po seansie, to również napisz o nim krótką swoją opinię, to sobie chętnie z Wami w komentarzach porozmawiam. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, do obserwowania moich profili w mediach społecznościowych. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem, a także na mojego Spotify'a, na którym regularnie pojawiają się również odcinki w formie dźwiękowej. Z mojej strony to tyle i życzę Wam wszystkim udanego seansu i tego, żebyście się po tym filmie nie rozczarowali. Cześć!